Cześć, tu Sławek z kanału TerraMow kropka p l. Jaki jest największy hit tego sezonu? dwa tysiące dwudziesty piąty rok to rok pod hasłem TerraMow. W poprzednich filmach mieliście okazję poznać TerraMow serii S. W tym filmie poznacie serię V. Widzicie tego robota koszącego z tyłu za mną? To najnowszy model TerraMow V tysiąc. Ale to za chwilkę. Najpierw opowiemy, czym wyróżniają się nasze roboty. TerraMow, zarówno seria S, jak i nowa seria V, to brak R T K, brak G P S oraz brak przewodu obwodowego w waszym ogrodzie. Przewód obwodowy nie będzie tutaj do niczego potrzebny, także możecie o nim zapomnieć. Już nie musicie martwić się o to, że robot będzie drogi i dodatkowo trzeba będzie zapłacić za montaż w waszym ogrodzie. Brak R T K, czyli brak modułu G P S. Możecie zapomnieć z problemami, które wynikają na przykład z kiepskiej pogody oraz pracy robota pod drzewami. Wasz robot będzie zawsze sprawnie pracował, także tutaj możecie być spokojni. Nie musicie już instalować żadnej dodatkowej anteny w waszym ogrodzie.
Help me!
Dodatkową zaletą robotów koszących TerraMow jest bardzo prosta instalacja, która z reguły trwa około pięciu minut. Otrzymujecie również aplikację, która jest w języku polskim, jest bardzo intuicyjna i w dodatku bardzo rozbudowana. Wystarczy posiadać smartfon, aby mieć pełną kontrolę nad robotem. Z poziomu aplikacji możecie edytować mapę waszego ogrodu, wyznaczać zadania dla robota, uwzględniając na przykład nasadzenia lub wyznaczać strefy w ogrodzie. Koszenie krawędzi, jazda po kostce brukowej to dla TerraMow żaden problem. Dodatkowo mamy podgląd z kamery w naszym robocie koszącym, oczywiście w czasie rzeczywistym, plus dużo więcej opcji do wyboru. Jak zatem kosi TerraMow? W oparciu o system TerraVision. Są to trzy wysokowydajne kamery, dwie kamery trzy D oraz kamera semantyczna odpowiedzialna za rozpoznawanie obiektów.
TerraMow sam zmapuje Wasz ogród i dodatkowo będzie rozpoznawał wszystkie znajdujące się w nim przeszkody i nasadzenia. Robot wspiera się również oprogramowaniem opartym o A I, także jest bardzo zaawansowany i dodatkowo będzie cały czas uczył się Waszego ogrodu. Chcecie posadzić drzewo na środku ogrodu? Nie ma problemu. Robot rozpozna nowe nasadzenie, ominie je i będzie kosił dalej. Mało tego, nie potrzebujecie mieć Wi-Fi w ogrodzie. Jeżeli TerraMow nie ma dostępu do sieci, to automatycznie przełącza się na kartę G S M, która znajduje się w robocie. Jeżeli macie Wi-Fi w ogrodzie, to robot korzysta z domowego internetu, nie korzystając z pakietu danych. Pakiet danych możecie dokupić na naszej stronie. Nie jest to duży wydatek, a ilość danych powinna wystarczyć na jeden rok koszenia. Na grupach tematycznych czy też w sklepach internetowych jest bardzo dużo dobrych opinii na temat robota koszącego TerraMow. Oczywiście możecie to sprawdzić. To dla nas informacja, że jest lepiej niż dobrze. Czy da się zatem zrobić coś jeszcze lepiej? Oczywiście wszystko i zawsze się da. Będzie ciężko, ale zgodnie z zasadą, jeśli stoisz w miejscu, to się cofasz, próbujemy. To tyle słowem wstępu. Przejdźmy teraz do TerraMow V tysiąc. Oto pierwszy nowy model serii V, V tysiąc. Wkrótce do oferty dojdzie jeszcze jeden model V sześćset. Ale na ten moment od sierpnia wdrażamy w Polsce do sprzedaży kosiarkę przeznaczoną na powierzchnię do tysiąca metrów kwadratowych. Musimy zaznaczyć jedno. Seria V to lifting do poprzedniej serii S. Pytaliście nas bardzo często, co się zmieni. Czy będzie inny system koszenia, inne oprogramowanie, nowe funkcje? Nie. Zmiany są tak naprawdę tylko kosmetyczne i dotyczą głównie Numer jeden. Wyglądu. Na żywo V tysiąc wygląda rewelacyjnie i w pierwszym kontakcie wręcz emanuje najwyższą jakością wykonania. Obudowa jest świetnie spasowana, materiały są najwyższej jakości, to czuć od pierwszego kontaktu. Mamy tu dodatkowy daszek chroniący TerraVision dwa zero przed mocnym słońcem czy ulewnym deszczem, aby nie zakłócić pracy kosiarki nawet w ekstremalnych warunkach. Drobna zmiana jest też w materiale stacji bazowej. W serii S daszek ma delikatny połysk, jest delikatnie ciemniejszy i tworzywo, z jakiego jest wykonane, jest nieco twardsze. Natomiast w serii S daszek jest matowy, a tworzywo tak samo wytrzymałe, ale przyjemniejsze w dotyku, niemalże miękkie pod ręką. I to w zasadzie wszystko w kwestii zadaszenia, które otrzymujecie, uwaga, w cenie robota. Druga zmiana to obszary koszenia. Idziemy za ciosem i zgodnie z zapowiedzią producenta V sześćset przeznaczona jest do sześciuset metrów kwadratowych oraz V tysiąc do tysiąca metrów kwadratowych. To pierwsze dwa modele nowej serii. W kolejnym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku przewidziane są większe modele, nawet do dziesięciu tysięcy metrów kwadratowych. Zmiana numer trzy to TerraVision dwa. Jest to największa zmiana w nowym robocie serii V względem serii S. Na czym polega ta zmiana? Kosiarka wyposażona jest w ulepszone kamery i większy czujnik C M O S. Seria V rejestruje więcej szczegółów z wyższą rozdzielczością i większym obszarem światłoczułym. Robot może teraz widzieć Twój ogród wyraźniej. Nowy model zapewnia lepsze pozycjonowanie wizualne i wykrywanie głębi, szczególnie w warunkach oświetlenia w wysokiej dynamice, dzięki czemu jest bardziej niezawodny w jasnych lub kolorowych środowiskach. Dzięki ulepszonej technologii A I seria V oferuje dokładniejsze postrzeganie głębi, silniejsze pozycjonowanie wizualne i bardziej niezawodne rozpoznawanie obiektów. Idealne do łatwego radzenia sobie ze złożonymi ogrodami. W serii S było nieźle, obraz był całkiem przyzwoity, ale było trochę wąsko i nisko. Seria V to dużo większy zakres pola widzenia i dodatkowo zobaczcie na te kolory. Trawa jest soczysta, niebo niebieskie, aż przyjemnie się patrzy. W serii V zarówno my, jak i robot widzimy dużo więcej. Brawo TerraMow, tak możemy się bawić. Jeżeli chodzi o aplikację do TerraMow, ta sama jest do serii S oraz do serii V. Nagraliśmy bardzo dużo shortsów na ten temat, jak sterować robotem, jak wyznaczać strefy, jak wyznaczać kierunki koszenia, jak ustawić harmonogram. Także zobaczcie te materiały i zobaczcie, co potrafi aplikacja, co potrafi robot TerraMow. Jeżeli o czymś nie wspomniałem w filmie, a na pewno są takie rzeczy, napiszcie to w komentarzu, a z przyjemnością Wam odpowiemy. Na naszej stronie w zakładce Gdzie kupić znajdziecie lokalnego sprzedawcę, także możecie do niego zadzwonić, możecie z nim się skontaktować, na pewno odpowie na Wasze wszystkie pytania. Dziękuję Wam bardzo, że obejrzeliście ten film. Znajdziecie nas na w w w kropka terramow kropka p l. Jesteśmy również na Facebooku, na TikToku, na Instagramie. Będzie pojawiało się dużo więcej materiałów, także do zobaczenia. Cześć. Czekamy na wielką premierę V tysiąc.